Współcześni rycerze Jedi są wśród nas w świecie klawiatur, ekranów i pośpiechu. Wciąż potrafią marzyć. Gdy zapada noc, zakładają szaty, chwytają miecze świetlne i na chwilę przenoszą się do odległej galaktyki.
Wszystko zaczęło się jakieś dziesięć lat temu, a tak naprawdę jeszcze dużo dawniej, kiedy zaczynałem oglądać w kinie Phantom Menace, Zemstę Sithów i zaczęliśmy spotykać się stricte pod kątem walki na miecze świetlne. Okazało się, że są dostępne miecze, którymi można walczyć, które się nie potłuką podczas walki, świecą, wydają dźwięki, więc można się dosłownie poczuć jak rycerz w odległej galaktyce.
Gdy mówię o mieczach świetlnych, to jest to zawsze pozytywna reakcja, jest ten efekt wow i ale jak to? No po prostu walczymy mieczem świetlnym, uczymy się, jak to się robi i niewątpliwie jest to najbardziej wyjątkowy sport, o jakim słyszałem i to przyciąga jednak ludzi, którzy na przykład widzą nas w parku, jak trenujemy, albo na różnych pokazach. Zawsze ktoś podejdzie, zapyta. Jest to też ogromna frajda dla dzieciaków, no, dla nich to jest uciecha niesamowita.
Dla wszystkich to jest i rozrywka, i sport, i odskocznia od rzeczywistości, i sposób na to, żeby, żeby się wyżyć, żeby się po prostu dobrze pobawić, spotkać się z innymi fanami, którzy chcą się pobawić w ten sam sposób.
Ja trenuję od roku i przez ten rok widzę, że jest coraz więcej dziewczyn, co jest bardzo miłym zjawiskiem, bo jednak Gwiezdne Wojny i też sztuki walki, mam wrażenie, zawsze kojarzyły się, że to jest bardziej taki męski sport, więc bardzo fajnie ka- zawsze każde nowe koleżanki miło witamy w akademii.
Walka mieczem świetlnym jest treningiem cardio. Jako były instruktor zumby mogę powiedzieć, że to dorównuje ilością spalonych kalorii i niewątpliwie takie treningi intensywne szczególnie, no to można z nich wyjść mokrym.
Możemy w każdej chwili zmienić kolor miecza, zmienić strój i wczuć się w inną rolę, czyli jest to rodzaj też aktorstwa.
To nie jest coś, co jest mm, e, łatwe i szybkie. Poświęcamy temu wiele godzin, em, spotykamy się po pracy i tworzymy różne układy, musimy je zapamiętać, no i potem przedstawić wszystko na scenie.
Ten sport, czy ten rodzaj zabawy robi się coraz bardziej popularny. W samej Europie jest kilka organizacji, które rzesza fanów i łącznie liczą już tysiące członków, którzy walczą. Przewinęło nam się już teraz kilkaset osób przez samą grupę warszawską, ale powstały też grupy w Krakowie, w Katowicach, w Poznaniu, czy w kilku innych miejscach, gdzie jeździmy i robimy czy to pokazy, czy warsztaty.
Jedi zapraszają każdego, kto chciałby powalczyć. Wystarczy chwycić za miecz, bo w tej galaktyce miejsce dla nowych rycerzy zawsze się znajdzie.
Widzowie programu Taki jest świat. Niech moc będzie z wami.